Bardzo lubię raz w tygodniu przygotować sobie dania i produkty, które ułatwią i usprawnią mi gotowanie w ciągu tygodnia, dlatego mam dzisiaj dla Was kolejny odcinek z meal prepem. Na początku pokażę Wam, jak przechowuję zieleninę, aby długo zachowała świeżość, a następnie przejdziemy do gotowania. Przygotujemy zupę krem z pora, mielone tofu, pieczoną dynię i karmelizowaną brukselkę, sos ziołowy z nerkowców i kaszę jęczmienną. Okej, zacznijmy od moich zakupów z targu. Przygotuję sobie te rzeczy, po prostu żeby później było mi e, łatwo ich używać, czyli sobie trochę umyję, pokroję tą sałatę, przepakuję do innego pojemnika, wszystko generalnie umyję, zamrożę część mięty, po prostu przygotuję to, żeby nic mi się nie zepsuło i żeby było łatwe w użyciu. Umytą sałatę przełożę sobie do pojemnika z dodatkiem papieru, który będzie absorbował wilgoć. Okej, mam tutaj znacznie więcej tej sałaty niż myślałam, że jej będzie. W sumie jestem miło zaskoczona. Na górę to samo, kawałek papieru i zamykam szczelnie. Okej, mam bardzo dużo mięty. <laughs> To jest nawet jeszcze więcej niż myślałam. Jest tego mnóstwo. Więc e, część zamrożę w takim woreczku i to będzie super do smoothies, a część e, włożę do lodówki w takim pojemniku i po prostu będę miała tak na świeżo, czy do jakiejś sałatki, czy do herbatki. Zobaczymy. I to do mrożenia staram się tak wkładać bardziej pojedynczo, żeby mi się później to łatwo wyjmowało, ale nie wiem, czy to jest możliwe. Ja się w ogóle nie przejmuję tymi łodygami, wiem, że niektórzy ich nie używają, ale ja nie mam nic przeciwko łodygom. W smoothies i tak tego nie czuć. Zapach w mojej kuchni jest teraz po prostu niesamowity. Bardzo bym chciała, żeby się dało nagrywać zapachy. Wow. I tutaj mam moją miętę do zamrożenia. Z tego wielkiego pora powstanie zupa krem, ale część pora zostawię sobie do jakichś stir fryów czy coś w tym stylu. Zabieram się za zupę krem z pora i to jest cały mój por plus taki kawałek. Ten kawałek sobie zostawię po prostu w lodówce, będzie do innych rzeczy w nadchodzącym tygodniu, a z tego zrobię zupę. Oprócz tego mam jeszcze dwa ziemniaki i cztery ząbki czosnku. Tak jak zawsze przy zupie krem, to nie musi być wszystko równo pokrojone, bo i tak będziemy to blendować.
Zaczynamy oczywiście od podsmażenia pora i czosnku na oliwie. Dodaję ziemniaki, zalewam wodą, doprowadzam do wrzenia i gotuję, aż ziemniaki będą miękkie. Jako że włączam piekarnik, aby upiec warzywa, postanowiłam, że upiekę też takie mielone tofu. To jest po prostu tofu, które tak bardzo drobno pokruszyłam. Dodam teraz do tego przyprawy. Oczywiście sos sojowy, żeby było dużo umami. Tak z dwie łyżki. Czosnek w proszku. Tutaj tyle ile mam, <laughs> cała końcówka. Wędzona papryka, ona jest super i bardzo ważna, doda takiego um, dymnego posmaku. I pieprz czarny. Dobra, mam jeszcze jakąś końcówkę majeranku, także dodam jeszcze to. Teraz mieszam. I gotowe. Teraz to sobie poczeka i przez ten czas będzie się trochę marynować. Będę dzisiaj piekła brukselki i dynię, ale chcę część brukselek zostawić w formie surowej, a także teraz sobie odłożę takie ładniejsze brukselki. One sobie już umyte i obrane. Tutaj mam e, ten kawałek pora, który sobie zostawiam. Ok, myślę, że tyle mi starczy w takiej formie. To po prostu są surowe warzywka na ten tydzień. A teraz zajmę się warzywami do pieczenia. I czas na dynię, tylko ją pokroję, myślę, że w takie paski. Właśnie nie wiem, jak to pokroić. Chciałam trochę inaczej dzisiaj. Może tak. Podoba mi się taki kształt.
Przed upieczeniem jeszcze doprawiam warzywa. Do brukselek dodam trochę syropu z agawy. Może być też syrop klonowy. I to nam zrobi taką fajną karmelizację. Przypraw daję tylko sól. Oliwa mi się już prawie skończyła, także tutaj wyjątkowo dodam olej. Dynia. Dynię tylko polewam olejem. I dodam też trochę pieprzu. Wykładam tofu na taką mniejszą blaszkę. Zabieram się za sos ziołowy na bazie nerkowców. Do blendera wrzucam sześć łyżek nerkowców, jeden ząbek czosnku, kilka listków mięty, ja mam tutaj chyba sześć listków i dwie trzy łodygi natki pietruszki. Sok z połowy cytryny i trochę wody, najlepiej żeby to była woda przegotowana. Jeśli chodzi o wodę, to ja lubię zacząć z mniejszą ilością i później ewentualnie dodać więcej. No i tu musicie sobie sami też zobaczyć, jaką konsystencję tego sosu chcecie. Oczywiście zapomniałam o prawie najważniejszym, czyli o soli. Dodałam więcej soli, dodałam też więcej wody i jeszcze jedną łodygę natki pietruszki. Zblendowałam ponownie. Okazało się, że jeszcze czegoś mi brakuje i ja lubię, jak to jest takie naprawdę lekko ostre, kiedy czuć ten czosnek. Dlatego dodałam jeszcze jeden ząbek czosnku. I teraz zblenduję to ponownie. I gotowy sosik przelewamy do słoiczka albo dowolnego pojemnika. Ja zrobiłam ten sos z gorącą wodą, dlatego ten kolor nie jest aż tak intensywnie zielony. Warzywka są już miękkie, także blendujemy zupkę. Wyszły mi dwa takie duże słoiki, ja je odwracam, zamykam na ciepło, dzięki temu będą dłużej zdatne do spożycia. I jeszcze tu mi trochę zostało w blenderze, to sobie zaraz zjem.
Meal prep gotowy. Mamy tutaj dwa słoiki zupy porowej, całkiem spory słoik sosu z nerkowców i ziół, mielone tofu upieczone z dymnymi przyprawami, pieczone warzywa, czyli karmelizowana brukselka i pieczona dynia Hokkaido. I oprócz tego przygotowałam sobie sałatę, miętę i świeże warzywa. Umyłam wszystko i przygotowałam, żeby było gotowe do szybkiego gotowania. I jeszcze dodatkowo ugotowałam sobie kaszę jęczmienną, którą bardzo lubię i ostatnio też Wam pokazywałam, ale naprawdę kasza jęczmienna jest super i też można ją dodawać do zup, dzięki czemu jest bardzo wszechstronna.
Jeśli chcecie zobaczyć, jakie dania przygotuję z tego meal prepu, to czekajcie na kolejny odcinek Tygodnia Jedzenia Bez Ograniczeń, który powinien pojawić się już na początku marca. Klasycznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału i skomentowania tego odcinka, a także na moje profile na TikToku i Instagramie. Do zobaczenia, pa!